Dziękuję bardzo, witam Państwa serdecznie. Ja tutaj na wdechu postaram się przedstawić wyniki Ogólnopolskiego Badania Inwestorów. Po pierwsze chciałem bardzo podziękować Państwu, że Państwo od lat masowo bierzecie w tym badaniu udział. Zdradzę trochę tytuł, jest bardzo podobny jak w zeszłym roku, długi termin, ETF i obligacje oraz zagranica, czyli w co i jak inwestuje polski inwestor. W badaniu wzięło udział 4374 osoby. Badanie było prowadzone w okresie wrzesień, listopad. Państwo doskonale pamiętacie, my tak troszkę się pośmieję, oszukiwaliśmy Państwa, że to krótkie badanie, 10 minut, no ale jednak się troszeczkę to badanie wypełniało, ale bardzo serdecznie dziękuję, wyniki są naprawdę fantastyczne. Zachęcam do zapoznania się i za sekundkę przedstawię i przejrzenia siebie, odnalezienia siebie w tych statystykach. Proszę Państwa, no, <clears throat> patrzę na Państwa, sala tego nie oddaje, bo na sali jest więcej pań, ale niestety wśród aktywnych inwestorów indywidualnych, o właśnie, jeszcze jedna rzecz, zanim przejdę do szczegółów, to trzeba podkreślić, to widać ewidentnie, że to jest badanie aktywnych inwestorów indywidualnych. Tacy, którzy już są na rynku, którzy już coś inwestują, którzy już wiedzą, mają rachunki maklerskie pootwierane i tak dalej. No to wśród takich osób zaledwie 8% to panie. Ufam, że tylko nie dotarły tylko do naszego badania, bo patrzę tutaj po salach, przeglądam się, przechodzę tutaj korytarzami i widzę, że pań jest dużo więcej, ale to siłą rzeczy tak jest, proszę Państwa, bo to od lat powtarzam i powtórzę również w tym roku. Inwestowanie na giełdzie jest utożsamiane w społeczeństwie polskim jako coś bardzo ryzykownego. No niestety. A siłą rzeczy to mężczyźni, no może mówiąc wprost, bardziej ryzykownie żyją. Szybciej jeżdżą samochodami, częściej skaczą na bungee i niestety też inwestują na giełdzie. No tu rolą nas wszystkich jest to, żeby to lekko odczarowywać, tak rok po roku, że jednak to inwestowanie na giełdzie to może aż tak ryzykowne nie jest. Proszę Państwa, to są ludzie wykształceni. Te niebieskie i zielony fragment to jest wykształcenie wyższe. To oczywiście nie oznacza tego, że do inwestowania potrzeba wiedzy wyższej, tak wykształcenia wyższego. To bardziej oznacza to, że osoby z wyższym wykształceniem raczej mają nadwyżki finansowe i w ogóle stać ich na to, żeby sobie odkładać i inwestować jakieś nadwyżki finansowe. Wiek inwestorów około 40 lat, 40, 40 parę lat, ten zielony, niebieskie, zielone fragmenty osoby młodsze, żółte, czerwone starsze, no i 56 plus to są około 10%. I proszę zobaczyć, jak to się zmienia przez lata. Jeszcze raz, te niebieskie, zielone na dole osoby młodsze, im wyżej osoby starsze. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie, ja całe lata pokazywałem na tego typu prezentacjach takiego niemieckiego emeryta.
I mówiłem, że to polski inwestor dąży do tego, żeby kiedyś tam w przyszłości będziemy mieli 50 parę lat i będziemy wszyscy na emeryturze inwestować, iść na walne i tak dalej. I od paru lat tego slajdu nie pokazuję, bo moim zdaniem zmieniło się. To nie jest tak, że musimy mieć, wiecie Państwo, być na emeryturze, święty spokój, wtedy możemy się zająć inwestowaniem. Dzięki edukacji, poszerzeniu oferty biur maklerskich, obniżeniu kosztów inwestowania, możliwości inwestowania od naprawdę drobnych kwot, to widać, że ten mniej więcej w latach 2018-19 ten inwestor przestał się starzeć i mniej więcej jest na podobnym poziomie od kilku lat. To jak jeszcze tak wspomnę, tak, najstarsi inwestorzy pamiętają, że takie duże odmłodzenie inwestorów miało miejsce w roku 2010-2011, kiedy w 2010 mieliśmy trzy mega duże prywatyzacje, tam giełda PZU Tauron i wtedy faktycznie bardzo dużo młodych ludzi przybyło, potem starzyliśmy się, starzyliśmy i mniej więcej 2018-19 ten efekt ustąpił. No bardzo dobrze, prawda? Proszę Państwa, raczej inwestujemy po godzinach, tak? Te niebieskie umowa o pracę, te zielone działalność gospodarcza. Jest bardzo mało osób, które sami siebie określają jako zawodowi inwestorzy giełdowi, że żyją z tego, tak? Około 2%, tak? Raczej jest to dla nas dodatkowe zajęcie. Takich naprawdę zawodowców, co siedzą przy komputerze 8 godzin dziennie albo więcej, no to jest naprawdę, naprawdę bardzo mało. Inwestujemy od około 5 lat, tak? To widać, że mamy dużo młodych inwestorów. Bardzo duży procent w naszym badaniu to są inwestorzy, którzy zadeklarowali, że są pierwszy rok na rynku, tak? Jest sporo młodych inwestorów i znowu taki wyrywkowy slajd może niewiele mówić, ale jak zobaczymy, jak to się zmienia przez lata, to bardzo podobnie jak z wiekiem inwestora. Proszę popatrzeć, do 2018-2019 roku no starzeliśmy się, ten staż nam na giełdzie rósł, nie przybywało młodych, nowych ludzi. Od 2018-2019 roku przybywa ten niebieski fragment, tak? Czyli tych, co inwestują, czy inwestują krótko. Więc tutaj wszystko się, tutaj te wyniki badania pokrywają. To jest fajny slajd, jeden z moich ulubionych. Co ma największe znaczenie przy analizie instrumentów finansowych? Czy analiza fundamentalna, analiza techniczna, obie metody łącznie. Mój ulubiony tutaj fragment to jest czerwony fragment, czyli osoby, które mówią, że w ogóle nie potrafią analizować instrumentów finansowych, a jakoś inwestują. Co ciekawe, 18% inwestorów tak twierdzi. Co ciekawe, w grupie osób, którzy mają portfele powyżej 1 miliona złotych, 14% osób też mówi, że nie potrafi analizować instrumentów finansowych. Tak? To ciekawe tak jest zrobione. Proszę popatrzeć, jak to wygląda, jak to się zmienia przez lata. Tak? Moim tutaj to, co pragnę zwrócić Państwa uwagę, to jest ten zielony fragment, czyli to są zwolennicy analizy technicznej, czyli tacy, wiecie, traderzy, aktywni spekulanci. Lata mijają i jest ich coraz mniej. Tak? Ten zielony fragment zanika. Więc oczywiście procentowo to nie tak, że ich jest coraz mniej tak fizycznie, statystycznie, tak? W całej populacji inwestorów tych takich techników, traderów jest coraz mniej, przybywa ludzi, którzy w sposób inny prowadzą swoje inwestycje. Za sekundkę będę o tym mówił.
Nasza główna motywacja, czy wiecie Państwo, zarobkowa, dywersyfikacja, ochrona przed inflacją i tak dalej. Najważniejszym fragmentem na tym slajdzie jest oczywiście czerwony fragment, czyli oszczędzanie na emeryturę, 48%. I znowu taki wyrywkowy slajd może nic nie mówi, ale jak popatrzymy, jak to się zmieniało przez lata, to jeszcze raz pragnę zwrócić uwagę na czerwony fragment. Lata mijają i coraz więcej osób traktuje inwestowanie na rynku kapitałowym jako to, że będą z tego żyli na emeryturze. Proszę zwrócić uwagę, przed 2014 rokiem praktycznie takich osób nie było. Pragnę przypomnieć, jaka duża reforma miała miejsce w 2014 roku i co ludzie zaczęli później sądzić o swoich emeryturach i tak dalej. I wzięli się, dobra, to my musimy sami zacząć na tej giełdzie oszczędzać. Dzisiaj to już jest blisko, blisko, blisko połowa. Uwaga, to też ciekawy slajd, jak oceniamy swoją wiedzę o inwestowaniu. Ludzie co do zasady są krytyczni wobec siebie, tak? Zdecydowana większość osób ocenia swoją wiedzę na średnio zaawansowaną. Takich osób, co mówi, że czują się ekspertami, no to raptem 2%. To by się mniej więcej pokrywało z tymi, którzy twierdzą, że inwestowanie na rynku kapitałowym, na giełdzie to jest ich główne źródło utrzymania. Z kolei jak przełożymy taką wiesz, ocenę wiedzy a na wielkość portfela, to proszę zobaczyć, może zwróćmy uwagę na ten fioletowy fragmencik, wraz ze wzrostem wartości portfela jest coraz więcej osób, którzy oceniają swoją wiedzę jako wysoką. To też nakazuje takie coś, że im ktoś ma więcej pieniędzy na giełdzie, no tym powinien jednak troszeczkę więcej wiedzieć. Proszę, chciałbym tutaj pokazać, jaki jest mniej więcej przeciętny portfel polskiego inwestora. To proszę zobaczyć, przeciętny portfel jest mniej więcej taki, że dominujące portfele to są portfele między 100 a 500 tysięcy złotych. To są dominujące portfele. Może znowu taki slajd niewiele może mówić, ale jak spojrzymy, jak on się, taki wyrywkowy z jednego roku, ale jak spojrzymy, jak to się zmieniało przez lata, no to pięknie widać, że lata mijają, a ta przeciętna wartość portfela polskiego inwestora rośnie, czyli takich portfeli o niskiej wartości, te niebieskie i zielone, 10 do 10 tysięcy do 40 tysięcy, czy do 50, to systematycznie spada, a rosną portfele, które mają większą wartość. 3 lata temu wprowadziliśmy kolejny próg, powyżej 1 miliona złotych. No to proszę popatrzeć, 8,3% inwestorów deklaruje, że ma portfel powyżej 1 miliona złotych. Taka ciekawostka, przy tym badaniu, mimo że badanie jest anonimowe, mamy największy procent odmów odpowiedzi. Tam na samej górze ten niebieski fragment, no to jest odmowa odpowiedzi. I teraz popatrzmy, jak często dopłacamy do portfela inwestycyjnego, czyli tak jak powinniśmy się zachowywać. Proszę popatrzeć, co miesiąc 47% osób deklaruje, że dopłaca do portfela. Tak? Kilka razy w roku 30%. Takich osób, co twierdzi, że wypłaca z portfela, czyli wręcz z tego żyje, to jest garstka. Tak? 1,6%, nie dopłacam 3,67%. Czyli zachowujemy się modelowo, tak jak powinno to dokładnie być.
W co inwestujemy? No i teraz, proszę Państwa, to jest super. Akcje GPW 79,5%. Pragnę zwrócić uwagę, że co piąty inwestor nie ma już akcji z GPW, a uważa się za inwestora. Tak? To, na co pragnę zwrócić Państwa uwagę, fundusze typu ETF 57%, najwięcej w historii, z czego, uwaga, te notowane fundusze ETF u nas na giełdzie, te głównie od Beta ETF 23%, 49% to są te fundusze notowane na rynkach zagranicznych. I co jeszcze pragnę zwrócić Państwa uwagę, obligacje 51%, z czego oczywiście 46% to jest obligacje oszczędnościowe Skarbu Państwa. Tak, po tym jak minister finansów zmienił warunki, mamy wyższą inflację, to te obligacje zaczęły cieszyć się bardzo dużą popularnością. I teraz uwaga, najważniejszy slajd z całego badania, tak? Jedna rzecz, jeżeli ktoś ma zapamiętać jedną rzecz, to te. To jest tak, ETF-y, akcje spółek zagranicznych i akcje spółek zagranicznych w portfelach inwestorów i jak to się zmieniało przez lata. Proszę popatrzeć. Nie chciałbym być źle zrozumiany, że przed 2018 to nikt nie inwestował za granicą, ani ETF-ów nie kupował. Ale proszę popatrzeć, co się stało od 2018-2019 roku. Niebieskie, tyle procent inwestorów deklaruje, że ma ETF-y w portfelach. Zielone, tyle procent inwestorów deklaruje, że ma akcje spółek zagranicznych w portfelach. Tak? No niesamowita sprawa. Ja to łączę z tym, że tak, po pierwsze edukacja, po drugie biura maklerskie otworzyły się na rynki zagraniczne, po trzecie spadły opłaty. Dzisiaj nie potrzeba mieć gigantycznych pieniędzy do tego, żeby móc inwestować za granicą. No trend jest niesamowity. Tak jak mówię, jeżeli ktoś jedną rzecz, zróbcie sobie Państwo zdjęcie, że ta prezentacja będzie zaraz dostępna, to jest najważniejszy slajd z całego badania. Gdzie inwestorzy kierują swoje pieniądze, jak się zmieniają, gdzie swoje pieniądze kładą, no i gdzie się dywersyfikują, prawda? Efekt wojny w 2022. Może ja powinienem mieć jakieś akcje nie tylko poza Polską, ale również gdzieś za granicami Polski. Tak, jak przełożyliśmy, to jest też ciekawe, w zależności od wieku inwestora, co inwestorzy mają w portfelach. To proszę zobaczyć, w grupie osób, które mają 56 lat i więcej, to tam dominują akcje GPW. Ci inwestorzy praktycznie nie mają nic innego. Z kolei na przykład jak weźmiemy tych młodszych inwestorów, to pasek fioletowy, ETF-y zagraniczne, wśród młodych osób 60% mówi, że już ma ETF-y zagraniczne. Mają kryptowaluty, akcje zagraniczne. Wśród młodych osób, tych najmłodszych, 1/4 już nie ma akcji z GPW, a uważa się za inwestorów i bardzo dobrze. Tak? To takie widać trendy w zależności od wieku, co kto ma. Starsze osoby, no tradycjonaliści, wychowani na akcjach Elektrimu, Uniwersalu i tak dalej, prawda? Młodsi, duża paleta inwestowania, gigantyczne możliwości.
Jak mamy zdywersyfikowany portfel? Mamy mniej więcej około 7-8 spółek w portfelu. Jest dosyć mało już tych portfeli takich, co to ma, tylko ktoś ma 2-3 akcje, tak? I znowu jak spojrzymy na przekrój, jak to się wszystko przez lata zmieniało, to proszę zobaczyć. Te niebieskie, zielone to są mniej zdywersyfikowane portfele, te żółte i czerwone to są te bardziej zdywersyfikowane portfele. Musieliśmy 2, 3 lata temu dołożyć kolejny próg powyżej 15, żeby cokolwiek było widać. Czyli zachowujemy się dokładnie tak, no jak powinniśmy się zachować. Wraz ze wzrostem wartości portfela mamy więcej akcji i tak dalej, prawda? Teraz z kolei jak to z tymi ETF-ami jest? No ETF-ów to już nie mamy tak dużo w portfelu, ale dobrze wiemy, że czasami posiadanie jednego ETF-a daje większą dywersyfikację niż posiadanie tam nie wiadomo ilu spółek, prawda? Raczej mamy do 3 ETF-ów w portfelu. I teraz tak, na jak długo inwestorzy trzymają akcje? Musieliśmy kolejny próg wprowadzić. Proszę zobaczyć, to fioletowe i to szare to jest powyżej roku, z czego tutaj powyżej 5 lat, czyli bardzo długi termin, 33% osób. I znowu takie wyrywkowe, może nic nie mówić, ale jak popatrzymy, jak to się zmienia przez lata, to proszę zobaczyć, to na dole to są te wszystkie przedziały odpowiadające za trzymanie na krótki termin. Im wyżej to jest długi termin i tutaj nowy przedział od tego roku powyżej 5 lat, tak? Więc inwestorzy kupują te akcje na długi termin. Jak <laughs> długo kupują ETF-y? No tutaj trend jest jasny, zdecydowana większość, jest ten taki, wiecie, kupujemy just keep buying do nieskończoności te ETF-y. Tak, no i też trend jest oczywisty, tak? Handlowanie, mało się, ETF-ami się nie spekuluje, nie kupuje się na krótki termin. Inwestorzy zdecydowanie lokują ETF, kupują te ETF-y na coraz dłuższy termin. Dobrze, dla porównania, jak inwestorzy podchodzą do inwestycji na Forexie i do inwestycji w kryptowaluty. To pragnę zwrócić uwagę, popatrzcie, po lewej stronie Forex, na Forexie się handluje. 34%, 35% to jest day trading. Tak, 24% do tygodnia. Czyli na Forexie się handluje, spekuluje, kryptowaluty się posiada. Tak? Ktoś kupuje i na dłużej, tak? Że to widać, że no nie wiem, 39% do 5 lat, 23% powyżej 5 lat. Widać, jaka jest różnica, tak, w podejściu do tych instrumentów. No tak, z przykrością muszę powiedzieć, że nie jeździmy na walne zgromadzenia akcjonariuszy i to jest trend, nawet nie jest trend, bo to jest stała mniej więcej wartość od lat. Proszę Państwa, 4%, 4,3% inwestorów deklaruje, że jeździ na walne zgromadzenie akcjonariuszy spółek giełdowych. No i taki mały przekrój zrobiliśmy. Członkowie C 8%. Jeszcze raz.
Wszyscy 4%, członkowie C 8,5% jeździ na walne. No troszkę aktywniejsi jesteśmy. Pozostali nie członkowie C 3%, tak? 3% osób jeździ na walne. Osoby, które mają portfele powyżej 1 miliona złotych, trochę bardziej interesują się swoimi pieniędzmi, 16% z nich jeździ na walne. I zawód, tak bardzo wąska, jeszcze ta, pamiętacie Państwo, 2,2%, bardzo wąska grupa osób, z nich 29,5% osób też mówi, że jeździ na walne. Tak? No co by nie było, no nie jest to dobra statystyka, <laughs> prawda? Nie jeździmy na walne, bo tak? Brak czasu, brak wpływu na przebieg, brak możliwości udziału online, nie znamy zasad uczestnictwa. Jeszcze mamy za małe te portfele. Jeżeli mamy portfele, nie wiem, sto kilkadziesiąt tysięcy złotych średnie, jeżeli tam mamy kilkanaście akcji i powiedzmy sobie w jednych akcjach mamy 10, 20 tysięcy, no to wciąż wydanie taką wycieczkę, wiecie Państwo, tysięcy złotych, tysiąca, no to nie jest racjonalne, tak? To nie jest, to jest, ja rozumiem, nie mam specjalnej pretensji, że Państwo na te walne nie jeździcie, tak? Proszę popatrzeć, zadaliśmy takie pytanie, czy spółki powinny umożliwiać inwestorom indywidualnym zdalny udział w walnym zgromadzeniu. No to tak, chętnie byśmy z tego fotela zagłosowali, prawda? Nigdzie byśmy się nie ruszali, chętnie byśmy zagłosowali, że tak mówi, że no widzicie, 70 parę procent, nie mam zdania, to nie, to jest 2%. Przyznam się szczerze, nie znam motywacji, kto to powiedział nie i dlaczego nie. Pewnie prezesi spółek wzięli udział w badaniu i powiedzieli, że nie, żeby inwestorzy, nie daj Bóg, masowo im się na walnym nie stawili i to jest akurat te 2%. Ale to tak rozbiliśmy w tym roku na kilka podpunktów. Jest dwa. Tak, ten niebieski fragment, tak jak w czasie rzeczywistym, transmisja, zadawanie pytań na żywo, oddawanie głosów. I drugie tak, zielone w stylu amerykańskim. Tam jest tak często, że walne się nie odbywa nigdzie, tylko są przez jakiś czas, na przykład przez tydzień zbierane głosy. No to właśnie to 20% osób powiedziało, że może by w ten sposób chciało wziąć udział w walnych. To jeszcze nie jest, to jest wiadomo przed nami, to musiałby się rynek troszeczkę zmienić, ale co do zasady inwestorzy też zadeklarowali, że tak chętnie braliby udział w walnych zgromadzeniach. Tak. Slajd, który jest prawie niezmienny od lat. Pytamy, jakie są największe słabości rynku kapitałowego. No i Polacy, chyba to od lat na pierwszym miejscu jest, że podatek od zysków kapitałowych na pierwszym miejscu, ale nigdy tak dużo osób nie wskazało, że 54%. Tu prosiliśmy Państwa o zaznaczenie trzech odpowiedzi. Jakie są trzy największe wady, słabości rynku kapitałowego? No wymienię tylko te trzy. Podatek od zysków kapitałowych, oczywista rzecz, wpływ polityki na rynek kapitałowy, niski poziom edukacji finansowej. Jeszcze raz powtórzę, nigdy tak jak teraz Polakom nie przeszkadzał ten podatek od zysków kapitałowych. To jest zawsze, to jest najwyższa wartość w historii naszego badania. No już prawie jestem przy końcu. Zapytaliśmy też inwestorów, czy podejmując decyzję inwestycyjną uwzględniają czynniki ESG. Czy bierzemy to pod uwagę? No to proszę Państwa, nie 45%, bez żadnego uzasadnienia, tak?
Tak, 7%. To tak zostawiam tutaj, więc okej, zwracamy na to uwagę, ale jednak, no powiedziałbym, w sposób ograniczony. Tak dyplomatycznie powiem, zysk dla inwestorów indywidualnych jest zawsze tutaj no, numerem jeden. Proszę Państwa, z jakich źródeł informacji korzystamy? No proszę zobaczyć, oczywiste, serwisy, portale internetowe, kanały na YouTube. Zwracamy uwagę na obowiązkową komunikację spółek. Dla porównania telewizji takich tradycyjnych, no coraz mniej tutaj, tak? Raczej trzeba w internecie się transmitować, nadawać jakieś, tworzyć jakieś treści edukacyjne, czy analityczne, czy newsowe, niż robić tradycyjną telewizję lub wydawać gazetę. Przełożyliśmy to na wiek inwestorów. Jacy inwestorzy korzystają z jakich źródeł informacji, to proszę zobaczyć. No znowu te czerwone stacje telewizyjne, proszę popatrzeć. Wśród starszych inwestorów to ktoś tam jeszcze tę telewizję ogląda. Tak, 12%. Wśród młodych inwestorów to 3%, to już nikt nie ogląda. Z czego korzystają młodzi ludzie? Najbardziej młodzi ludzie to żółte kanały na YouTubie. Tak, to też tak sygnał dla państwa, którzy może tworzą czasami jakieś treści edukacyjne albo treści informacyjne dla inwestorów, tak? Lubimy podcastów słuchać, czytamy oczywiście serwisy internetowe, tak, strony www spółek. Tak to mniej więcej wygląda. I oczywiście zmiana, to widać, młodzi ludzie, serwisy internetowe YouTube, starsi, serwisy internetowe, no ESPI. Proszę Państwa, to jest wszystko na dzisiaj. Najważniejsze rzeczy wyciągnęliśmy. Na tej stronie, jestem tu umówiony z kolegą, że za sekundkę pojawią się wyniki tego badania, też prezentacja będzie możliwa do ściągnięcia. W ciągu najbliższych tygodni będziemy opublikowali różne przekrojowe statystyki związane z wynikami Ogólnopolskiego Badania Inwestorów. I jeszcze raz chciałbym bardzo serdecznie podziękować, że Państwo tak masowo wzięli udział w tym badaniu. Jak się Państwo domyślacie, za rok poprosimy Was dokładnie o to samo. Jak jestem przy głosie, to chciałbym też podziękować partnerom tego badania. W szczególności chciałbym podziękować naszym stałym partnerom, czyli Krajowemu Depozytowi Papierów Wartościowych oraz Komisji Nadzoru Finansowego. Bardzo serdecznie dziękuję. Bez Was to badanie byłoby, no nie odbyłoby się. Tak? Bardzo serdecznie dziękuję. Nie wiem, czy jestem w czasie, przed czasem. Nie jestem przed czasem. Bardzo dobrze. Ja już widzę, mam tutaj na końcu wzroka pana redaktora Pruska. Bardzo, bardzo serdecznie witam. Już będę powoli zapraszał. Dziękuję serdecznie i oddaję głos tutaj moderatorom dzisiejszej dyskusji. Dziękuję bardzo.